Właśnie, jak coś sugerujecie, co bym mógł jeszcze w tym aucie zrobić, żeby mi polepszyło komfort z moją rodziną podróżowania, bo będziemy jechać, mam coś w celu, ale to jak będziecie zainteresowani, to Wam pokażę w następnych materiałach, jak już będziemy jechać. A do lipca, jeszcze do końca lipca jest daleko, to możecie pisać w komentarzu, co jeszcze zrobić, co nam się przyda w trasie. Ja jestem zawsze otwarty na jakieś sugestie i porady. Oglądam też kilkanaście programów turystycznych. No ja lubię podróżować, tak wcześniej Wam powiedziałem. Ja na takich kanałach wolę siedzieć niż na budowlanych. Budowlany podglądam czasami z kuli, bo jestem budowlańcem. I witam Was dzisiaj w dniu, powiedzmy, kolejnego odcinka, ale jeszcze jest kawałek z soboty, ponieważ okazało się, że te czarne chmury przeszły bokiem. No to więc postanowiłem, że pozrywam sobie ten styropian, wywalę go do śmieci, bo czym więcej oczyszczę dzisiaj, to będzie lepiej na następny dzień, tak? No na pewno nie w niedzielę, ale będziecie mieli jako niedzielę wrzuconą. O, na razie wydłubuję sobie ten cały styropian, który mnie tu wkurza. I pianka. Styropian i pianka i blacha i słońce to po mojemu jest naturalna degradacja produktu. O. No. Na pewno się jutro znowu dogram kolejny w niedzielę, pod warunkiem, że nie będzie deszczy, burzy, ulew jakiś, bo ja nie będę marznął, moknął, mimo że w środku robię, ale ja musiałbym często wychodzić na zewnątrz, coś tam, jakiś materiał wziąć, ogarnąć. Na razie utylizuję to, co mam. No tak stwierdziłem, że kończę z byciem w długach, bo to nie ma sensu.
Chciałem być budowlańcem, ale skończyło się, że przez pracowników. Ja jestem w miarę jakiś taki człowiek rozwojowy, inteligentny. Wiem, co chciałbym w życiu osiągać i co robić. Ale no samemu, jako jeden ja, sam nie dam rady postawić żadnego domu. Małe domy tak, parterowe. O, tak jak na przykład daję przykład. Łukasz Budowlaniec i tam kolejnych 15 innych budowlańców stawiają sobie domy parterowe. No to takie domy bym mógł stawiać sam. Sam. Nawet bym nie potrzebował pomagiera żadnego. Nawet bym nie potrzebował pomagiera. Bo to są takie proste, dziecinne budowy. Doświadczyłem tego na budowie w Sosnowcu. Gdzieś wam tam ten filmik wrzucę, jak już jest z dachem. Nie wiem, czy tu, czy tam, czy wcześniej, czy już go wrzuciłem. Ale to dziecinada, naprawdę. Dla budowlańca to dziecinada. To jest prosta robota, że jedna osoba na to ogarnie, tylko inteligentna osoba. Co ma trochę smykałki, samo zaparcia, to to ogarnie. Wykorzystuję pogodę, wykorzystuję mój czas. Już sobie coś pykłem. Tak jak wam w iluś tam filmach wcześniej powiedziałem, że pojadę na Rogoźnik. Rogoźnik. O, tak to się nazywa, Rogoźnik. No nie pojechałem, no bo jednak stwierdziłem, że wolę z rodziną posiedzieć. Ale dzisiaj rodzina jest na zakupach, rodzina jest na mieście, moja kobieta pojechała do swojej mamy, czyli do mojej teściowej, na zwiady, co tam w rodzinie słychać. Ja zostałem praktycznie sam z moją mamą. Mama w domu siedzi na jakichś grach w naszej klasy, jakieś te farmy, fermy, czy jak to tam się nazywa. Sobie wali grasę w te gry. A ja tu jestem dzisiejszego dnia sam. Ja do mojej teściowej nie jeżdżę. Akurat jej bardzo nie lubię. Zrobiła mi dużo problemów w życiu za mało lata. Tak i teściu, który już i tak gryzie ziemię.
Ja się zawsze interesowałem swoim życiem, a nie innych ludzi życiem. Nigdy nie tankałem palców w czyjeś życie. Bo mnie to najmniej interesuje. Jak człowiek ma swoje jakieś cele, to po co czyjeś cele mu w głowie? I wysłuchiwanie różnych rzeczy. No. I tak, ja sobie tak działam. Ale widzę, że ktoś tu przesmarował czymś jakimś antykorozyjnym. Tylko że akurat ciekawe, czemu to jest przesmarowane, jak to najmniej gnije. Zawsze najwięcej gnije tam, gdzie są koła. Tam, gdzie są koła od dołu, tam najwięcej zawsze auta gniją, czyli nadkola, podwozie auta, tam, gdzie ma styczność, szczególnie przez zimy, te sole, te wszystkie wody, ciapary, a tam jest najmniej zabezpieczone. Ktoś zabezpieczy tu, a nie zabezpieczy tu i potem są takie dziury, że mogę sobie tłumik pomacać. Chore. Kiedyś przynajmniej w tych starych autach stosowali w tych nadkolach od dołu stosowali chlapacze te plastikowe, że na plastiku się odbywało, ale że mamy teraz już takie coraz gorsze czasy, że auto ma być 5 lat na rynku, a nie 10, 20, 30, ma być zapomniane, no to więc sorry. Biznes się teraz liczy. Auto trzeba zmieniać, ale nie wszyscy mogą te auta zmieniać. Nie wszystkich stać na zmianę auta. A szczególnie, czemu ja mam na przykład tę T4 zmieniać, bo są eko, jakieś katalizatory, jakieś rzeczy. No przecież ktoś te auto wymyślił. Po mojemu bym coś więcej powiedział, ale się gryzę w język, więc nie powiem za dużo, bo są tacy i tacy ludzie. Ale dla mnie ta T4 i podobne te auta, te stare auta są dobre. No są dobre, no naprawdę są dobre. One są służebne, pracujące na człowieka i wcale więcej nie wnoszą jakichś spalin niż te nowe auta. Co mają elektroniki więcej. Te nowe auta wnoszą więcej tylko serwisów, napraw, komputery, sterowania, te rzeczy. Ładne, piękne auta są. Ale auto, jeśli ma być piękne, też bym sobie piękne auto kupił, ale na przykład z kolei sam siebie, żeby reprezentować na przykład moją firmę. O, bym sobie kupił. Jakbym miał te pieniądze, które mi właśnie ktoś zabrał za moje nauki. Ale ja już się skończyłem uczyć. Mam już dość nauki. Właśnie zakończyłem ten temat. Wracam do wykończeniówki.
To więc, jak was będzie to interesowało, no to zapraszam do oglądania. I kończę. Ja tu sobie będę resztę już wydłubywał, bo bateria mam słabo w kamerce, no właśnie jedna kreska jest mryga. Ja sobie tylko wydłubię to dzisiaj jeszcze w sobotę i to wydłubię. Posprzątam troszeczkę auto i widocznie zobaczymy się dopiero jutro w niedzielę. To wam pokażę ciąg dalszy. O ile pogoda nie namiesza jutro, no bo jak będzie padało, no to czyli jutro nie będzie, czyli będzie zaś za kolejną sobotę, czyli za 2 tygodnie. Na razie oczyszczam auto, przygotowywuję sobie tu, bo tu chcę wełnę mineralną włożyć, albo kamienną, jak to zwał, tak zwał, albo szklaną, no po prostu wygłuszającą, ognioodporną i takie rzeczy. Bo styropian przy takich temperaturach nie jest ognioodporny. Zdarzy się coś może gdzieś zdarzyć, nie? To się widzimy za chwil kilka, ale to już będzie niedziela. Czołem. Do za chwil kilka. 20 minut później. Tak, styropian już powyrywałem. Już go nie ma. Kable mi tu dyndają. Na pewno część z tych kabli wezmę, poodłączam, zostawię sobie tylko główne. Ale to w następnych odcinkach zobaczycie, jak jesteście zainteresowani ogółem. No i co? Widzimy się jutro w niedzielę. I tak sobie tutaj, jak w międzyczasie, co teraz będę naprawiał alternator, bo czekam na pasek do alternatora, nowy zamówiony już jest. Tutaj postanowiłem, że sobie tutaj troszkę porobię już do wypadu auto. Tu mamy takie wentylacje. Ja się zawsze zimą zastanawiałem, czemu mam tutaj w tym aucie ogółem zimno. A tu chodzi o to, że tu była wentylacja, tu jest wentylacja i tu w oknie jest wentylacja. Ja sobie to pozaślepiam, bo zimą ciężko potem nagrzać jest całe takie auto. To tu sobie użyję po prostu piany. O, żeby tylko to zaślepić. I na pewno zimą będzie już tu w aucie dużo cieplej. A jak chcę wentylować sobie auto, to sobie przecież okno otworzę, nie? Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. No, dlatego mam teraz ręce jeszcze uwalone z smaru, bo czekam na ten pasek.
No, fajnie się tutaj wentylację zakleją. Teraz ja jeszcze w międzyczasie później wezmę i <clears throat> przewody przeciągnę do głośników. Tak jak wcześniej mówiłem, tu będzie jeden głośnik, tu drugi, tu trzeci, tu czwarty. No, przewody do zasilania tu, żeby centralny zamek podłączyć, muszę podciągnąć, plus pod czujnik do otwierania klapy do alarmu. No i to tylko na chwilę obecną tyle. I postanowiłem, że przykręcam nazad te płyty, które są jeszcze przydatne, że są całe, bo żona powiedziała, że kupi fajną samoprzylepną tapetę i na to naklei sama sobie pokleja tutaj samoprzylepną tapetą jakąś ładną, ozdobną i to będzie takie wykończenie tej tapicerki do połowy, ale zanim będzie oklejać, to jeszcze i tak tu przemaluję w środku trochę auto, kupię kilka sprayów, okleję szyby, to zresztą zobaczycie wszystko. Nie będę tu wełny wygłuszał na to, to sobie tylko klej pianą zrobiłem nadkola, że jak będzie się jechało, żeby od blachy tego szumu z opon nie było tak głośno słychać. No puściłem sobie przewody telefoniczne pod głośniki, które będą dla mnie normalnym rozwiązaniem tutaj w aucie. No i jednak zakręcam to nazad. Tak jak to ma tu być. Nazad na farmery, te, które tu były. Zobaczymy, czy we wszystko ładnie pójdzie. Tylko muszę teraz pierwsze trafić w dziurkę jakoś. Nie dokręcam, bo sobie muszę to poustawiać. A dlatego nie robię tutaj tego ocieplenia, tylko z powodu takiego, że to auto mi tylko chyba posłuży tak do końca wakacji i po wakacjach po prostu pójdzie do sprzedaży. To nie będę w niego inwestował. Chcę tylko, żeby to auto nabrało uroku do wakacji już takim ekonomicznym kosztem po prostu. To sobie też zaraz wytnę jedną dziurę jeszcze. I to jest takie moje postanowienie. Żona tylko jak ładnie to pookleja, to na pewno będzie to auto całkiem inaczej wyglądało niż obecnie jest. Tu mi przewód nie przeszkadza, bo tu się troszeczkę tylko płyta wygnie, co dla mnie nie ma żadnego tam kolidującego czegoś. Tu też na te dziury też to będzie tylko zretuszowane na tych nadkolach.
Pudło. Tu jest pudło. Dobra, to tu. Żeby było stabilne. Tutaj na dole też te wentylacje sobie też pozatykałem, bo ja ich tu nie chcę. No, tu później to się jakoś zamaskuje, o tak, zaklei się i będzie dobre. Tutaj trafię, czy nie? Pudło. To zobaczymy sobie myk z wkrętami. Drewno wkręty. Może to wejdzie. Też nie, tam nie ma dziury po prostu. Nie ma do czego chyba chwycić. Aby się przydało. Szkoda, że nie mam tych krótszych. Ale dobra, zobaczymy tu może. Lipa. Tu. Tępy. Dobra, i następnego. Nie mam akurat blachów wkrętów. Ale tak też idzie. Po prostu. Fu. Gorzej będzie, jak się złamie. <laughs> Dlatego zmienię sobie teraz. I teraz pójdzie w masełko. O, spaks do wszystkiego przydatny. I już to będzie stabilne. Będzie się trzymać. No co, widzimy się znowu za chwilę. Właśnie biorę teraz, wycinam na głośniki. Takie sobie będę montował, po dwie sztuki. Tak sobie odrysowałem markerem i o okolice centymetra sobie cofłem obwód, żeby głośnik miał opór na czymś, do czego go przykręcić. A że nie mam takiej dużej otwornicy, no to lecę tak, nożykiem zwykłym do tapet. Troszkę jest to czasochłonne, ale jest to zwykły karton taki prasowany, twardy, to pomalutku, a pójdzie. No nie chciałbym za dużo tu najeżdżać, dlatego wolę to pomału sobie podziabać. Gdzie ja tu skończyłem? Tu.
Tak, my z rodziną też lubimy akurat muzyki posłuchać, nie mówimy, że nie. Wszyscy ogółem, nawet moja mama też lubi słuchać muzyki i to głośno. Chyba już jak byłem młodociany, to chyba już mama się nauczyła tego. Nie wszystkie gusty muzyczne jej wchodzą w ucho, ale lubi sobie posłuchać. No. Mam nadzieję, że coś z tego auta na sam koniec będzie estetycznego. Jeszcze muszę na pewno trochę przy silniku podłubać, bo będziemy jechać dość tak daleko. Zmienić kilka uszczelek, trochę wężyków, bo tam jeden wężyk mi od chłodnicy puchnie. Kurde, co jest? Jeden wężyk od chłodnicy mi puchnie. No muszę pomalutku to auto przygotowywać. A z braku laku jadę systemem gospodarczym. Na razie robię tym, czym mam i co mam. A za miesiąc się dopiero okaże najdroższe rzeczy, czyli naprawa auta od strony mechanicznej. Chociaż tam nie ma nic dużo do roboty. No tam wężyki pozmieniać, uszczelkę pod kopułą, to tam drobiazgi dla mnie. No już. Coraz bliżej końca. O, i już jest. Pięknie dziurka wycięta. Głośniczek tu wejdzie. O, idealnie. Idealnie wejdzie. Potem kupię takie maskownice tylko na nie, że jak coś tu będziemy wkładać, żeby po prostu nie uszkodzić ich. No i co, widzimy się za chwilę.